W ten weekend zapraszamy na Festiwal Syreny. Jest to pierwsza edycja naprawdę wyjątkowego festiwalu poświęconego twórczości kobiet. Trzy instytucje, trzy miasta i trzy główne obszary tematyczne. Kobiety w muzyce, kobiety uchodźczynie i kobiety Solidarności. Zapraszamy przede wszystkim do Konsulatu Kultury w Gdyni, gdzie odbędzie się większość naszych wydarzeń.
Syreny są one dla nas symbolem kobiet kompozytorek, kobiet twórczyń, ale przede wszystkim kompozytorek, które, chociażby się można by się wydawało, że są jednak już obecne w przestrzeni publicznej, że się je wszędzie wykonuje, no jednak to nie jest zupełnie tak. O ile jeszcze w muzyce współczesnej mamy wiele wykonań, prawda, już w tej chwili ta muzyka XX wieku jest bardziej obecna kobiet twórczyń, natomiast ta wcześniejsza niestety ciągle nie. I naszym głównym celem jest przypomnienie tej muzyki. To jest po prostu muzyka bardzo wartościowa, która powinna znaleźć swoje miejsce na scenach i estradach i chcemy również zachęcić słuchaczy do szukania, do słuchania, do zainteresowania i mamy nadzieję, że nasz festiwal będzie pierwszą edycją innych wydarzeń, które będziemy pokazywać i przy publiczności, prezentować publiczności później. I mamy nadzieję, że słuchacze będą zadowoleni i że znajdą wiele, wiele ciekawych, interesujących i inspirujących wiadomości na naszym festiwalu.